W takim ładnym, kolorowym, ciekawym wnętrzu nie można porozmawiać o niczym innym, jak właśnie o różnorodności, o kolorach wspólnego przebywania z sobą ludzi z tak wielu różnych krajów, narodów, środowisk. Ze mną Dominika Czyżowska, na co dzień specjalistka od raportowania w H S B C, ale też zajmująca się również w wolnych chwilach wolontaryjnie jedną z grup w tak zwanym obszarze Diversity and Inclusion, o zarządzaniu różnorodnością. Właśnie dzisiaj porozmawiamy. To taka chyba bardzo ważna kwestia dla Was tutaj w H S B C, jakby podkreślanie tego, że jesteście tutaj razem i jakoś ze sobą trzeba nie tylko się porozumieć, ale też się dobrze ze sobą czuć. Jak to wygląda tak z Twojej obserwacji?
Bardzo się cieszę, że możemy właśnie spotkać się dzisiaj tutaj, w tym miejscu, które, jak sam powiedziałeś, jest takie kolorowe i relaksujące, bo tak naprawdę to jest miejsce u nas w firmie, w którym spotykają się osoby, żeby wymieniać się pomysłami, ideami, myślami i żeby wspólnie razem coś tworzyć. Tak jak powiedziałeś, różnorodność dla H S B C to jest coś ogromnie ważnego. Wynika to z tego, że różnorodność jako firma, jako korporacja globalna mamy wpisaną w swoje korzenie. H S B C jest obecne w ponad sześćdziesięciu rynkach na świecie i to samo przez się jest zrozumiałe, że mając tak różny portfel klientów indywidualnych, korporacyjnych oraz tak dużą różnorodność pracowników, to ta różnorodność jest też odzwierciedlona właśnie w firmie.
Czyli w sumie nie da się inaczej, jak tylko ze sobą się dobrze czuć i dobrze dogadać, tak?
Tak, no ale to jest właśnie to wyzwanie, bo sama różnorodność to jest jedna strona, natomiast żeby tą różnorodność w jakiś sposób ze sobą połączyć i żeby ludzie o różnych poglądach, o różnych kulturach, tradycjach, wyznaniach, żeby mogli się dogadać i wspólnie dążyć do jednego celu, to jest właśnie wyzwanie, nad którym się skupiamy i które jest podstawą działalności właśnie Diversity and Inclusion u nas w firmie.
Mhm. No bo to na co dzień, jeżeli, jeżeli pracujesz w tej grupie Balance, tak? Skoro mówisz, że y, organizacja jest tak duża i w sumie nie da się ze sobą nie dogadywać i nie pracować nad takimi rzeczami, bo zawsze jest nad czym pracować, y, to w takim razie jak wygląda ta twoja działalność w ramach, w ramach tej grupy? Z czym przychodzą do ciebie ludzie albo z czym ty przychodzisz do, do nich i co im proponujesz?
Głównym celem balansu i głównym obszarem, na, na którym się skupiamy, to jest właśnie wyrównywanie szans kobiet i mężczyzn w dążeniu do kariery, do tego, żeby każdy miał takie same szanse na pozyskanie idealnego miejsca pracy dla siebie.
W ogóle w dzisiejszych czasach, i to jest bardzo zauważalne we wszystkich globalnych firmach, które obecnie są na rynku, to nie tylko H S B C czy w ogóle ten obszar finansów, zauważalne jest to, że kobiety są bardzo nielicznie reprezentowane na tych najwyższych pozycjach menedżerskich. I to jest problem, z którym zmaga się każda globalna firma. Dotyka to też H S B C, jednak Balance i H S B C stara się temu nawet nie tyle przeciwdziałać, co wspierać właśnie kobiety i pokazywać im, że to nie jest nic nieosiągalnego dla nich, bo dokła-, dokładnie.
Że nie ma tego szklanego sufitu, o którym się mówi, tak?
I że można być jednocześnie i mamą, i można zrobić karierę i tu nic nie musi ze sobą rywalizować.
A wręcz przeciwnie, firma wspiera, wspierają też mężczyźni w tym wszystkim, którzy nie pełnią roli w tej organizacji wiodącej czy dominującej, ale też wspierającej czy dialogującej na równi z kobietami, tak?
Tak. Tak, i to świetnie widać w mojej grupie, w naszej grupie Balance, gdzie e, oczywiście większość e, członków to są kobiety, natomiast w tym roku dołączyło do nas bardzo dużo mężczyzn, e, najwięcej z obszaru I T, więc to jest tym bardziej ujmujące, że mężczyźni z, z takiej branży, która jest totalnie zdominowana właśnie przez nich, chcą też wspierać kobiety i to jest fajne i bardzo się z tego cieszę, bo to tylko pokazuje, że te nasze działania jednak do czego, tak, i do czegoś prowadzą i prowadzą do tych naszych celów, które sobie obraliśmy.
Przynoszą skutek. Mhm, to bardzo dobrze, bo Re:view również walczy o to, żeby tych kobiet jak najwięcej było na stanowiskach kierowniczych, ale w ogóle generalnie w I T czy w finansach, żeby ten świat jakby technologii, z którymi się kojarzą może bardziej mężczyźni jeszcze wciąż, żeby to się zmieniało i żeby ten balans następował. Dobrze, no to powiedzmy jeszcze też w takim razie o innych obszarach, no bo jak patrzymy na tak dużą, rozrośniętą firmę jak H S B C i tyle różnych krajów i tyle różnych osób, jak wyglądają te liczby, ile to, ile to jest ludzi tak naprawdę, ile to jest kontynentów, krajów, czy to się liczy już w dziesiątkach, czy w setkach, jak to, jak to wygląda, jak jesteście obecni na, na świecie?
W tym momencie liczymy się w tysiącach. W samym Krakowie pracuje ponad prawie trzy tysiące osób. Takich centrów usług wspólnych jest dużo więcej. Mamy takie centra w, w Indiach, w Chinach, w większości w Azji. Plus do tego dochodzą wszystkie rynki regionalne, czyli Europa, obie Ameryki, Afryka, Azja. H S B C jest naprawdę obecne praktycznie w każdym państwie. Jak mówiłam na początku, ponad sześćdziesiąt rynków, to jest ogromna liczba.
Mhm.
Tych pracowników jest właśnie bardzo dużo.
Mhm. Gdyby nie pracować z nimi, to, to by było jak?
To by było smutno. Smutno i trochę szaro. Ja na co dzień pracuję z, głównie z mm, właśnie Europą i Stanami Zjednoczonymi, ale mam też taki, um, taki zespół w Indiach, z którymi bardzo dużo rozmawiam. I poza oczywiście tymi rozmowami o pracy i o takich e, rzeczach stricte dotyczących e, tego, co mamy zrobić tutaj, bardzo dużo rozmawiamy o naszych kulturach, o tym, e, jakie przeżywamy święta, e, jak to na nas wpływa, co jemy.
Co jemy?
To jest, to jest bardzo ważne.
Krążąc tutaj po H S B C, tutaj w Krakowie na Kapelance, co chwilę dobiegały nas jakieś inne e, zapachy. W jednej z wind na przykład miałem wrażenie, że wszedłem do jakiejś wręcz indyjskiej kuchni, bo wszyscy trzymali pudełka z dobrym indyjskim jedzeniem. Faktycznie tą multikulturowość czuć jakby tutaj wszędzie, nie tylko tak umownie w powietrzu, ale wręcz, wręcz czuć, czuć, czuć nawet, że, że, że te potrawy potrafią tutaj jakoś integrować też ludzi.
Tak, i co jest bardzo ciekawe, to to, że jeśli pracujesz w zespole, który składa się z osób z różnych państw, z różnych kultur, to bardzo często robimy sobie takie mini obiady, gdzie każdy przygotowuje coś specyficznego dla swojego regionu, dla swojej kuchni i po prostu się tym dzielimy. To oczywiście nie jest tak, że nagle gotujemy jak dla wojska, ale wiesz, fajne jest to, że właśnie ludzie chcą komuś innemu przekazywać swoje tradycje.
Testować też, próbować, tak?
Dokładnie.
Co gotujesz wtedy? Pierogi?
Pierogi, tak.
Okej.
<laughs> Nie, nie przynoszę, bo by było ciężko podgrzać, ale pierogi to jest coś, co o dziwo wszyscy uwielbiają.
Barszcz? Nie, okej. Mhm, mhm. To jest też bardzo ważne, jeśli chodzi o taką różnorodność, ale też multikulturowość, ale również wyrównywanie szans osób na przykład o różnej orientacji seksualnej. Tutaj bardzo dużo widzimy ludzi, którzy chodzą z tęczowymi smyczami. I H S B C to jest też firma, która mocno też podkreśla jakby integrowanie ze sobą ludzi pod każdym, każdym względem.
Tęczowe smycze są właściwie takim symbolem tego, tego, że osoba, która ją nosi, wspiera innych i nawet nie tyle wspiera ruch L G B T jako taki, ale wspiera po prostu bycie sobą. I to jest to, do czego H S B C dąży. Nieważne, która grupa działa w jakim obszarze. Mamy grupę, która wspiera niepełnosprawnych, kobiety i mężczyzn, tą wspólnotę L G B T plus. Mamy też
Macie grupę chrześcijańską, tak.
tak, chrześcijańską. Mamy grupę, która wspiera łączenie i nawiązywanie kontaktów między różnymi generacjami, co jest też bardzo ważne, bo w H S B C pracują naprawdę osoby z różnych grup wiekowych.
Od osiemnastu do osiemdziesięciu niemalże.
Tak, najstarsza osoba w Krakowie ma sześćdziesiąt trzy lata, najmłodsza dwadzieścia. Co jest taką ciekawostką. I w tym wszystkim, w tych naszych działaniach chodzi o to, żeby każdy poczuł się sobą, bo tylko będąc sobą możesz wyrazić otwarcie swoje przekonania, swoje idee, swoje myśli, a to wszystko prowadzi do tego, że firma może się rozwijać, może wychodzić z nowymi pomysłami. Te pomysły mogą realnie zmieniać świat tak naprawdę, bo my, zmieniając nasze wewnętrzne procesy, otwieramy się na potrzeby klientów i to właśnie w tej otwartości na zmiany jest całe sedno też działalności Diversity and Inclusion.
Mhm. Bo to, to firma też potrafi w-, dzięki temu dialogować też z innymi, nie tylko oddziałami, e, pod wspólnym szyldem, ale również die-, być obecna również na globalnym rynku usług, bo jeśli by tego nie było, tak samo jak powiedziałaś, byłoby smutno, prawda?
Dokładnie tak.
Okej, dziękuję Ci bardzo w takim razie.
Dziękuję.
Dominika Czyżowska, H S B C, wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.
Diversity and Inclusion, to bardzo ważna rzecz. Dzięki.
Dzięki.